Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, u mnie za oknami wieje wiatr, pada deszcz, pogoda płata figle. Ostatnimi czasy ogólnie pogoda wariuje troszeczkę. Na przestrzeni lat w ogóle w historii przyroda wielokrotnie, pogoda wielokrotnie wpływała na to, jak się kończyły pewne sprawy. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o krótko, nie będę ściemniał, nie będę tutaj makaronu na uszy nawijał i nie będę nut opowiadał, mam nadzieję. Chciałem Wam opowiedzieć o bitwie pod Azincourt, która to bitwa rozegrała się raptem 5 lat po bitwie pod Grunwaldem, ale odbiła się bardzo, bardzo głośnym echem w całej ówczesnej Europie. Nie wiem, czy nie większym echem niż bitwa pod Grunwaldem. A dlaczego? Posłuchajcie. Słuchajcie, trwała wówczas wojna stuletnia pomiędzy Królestwem Francji i Królestwem Anglii. Po trwającym ponad miesiąc oblężeniu miasta Harfleur, siły angielskie zdziesiątkowane przez dyzenterię, choroby, osłabione brakiem zaopatrzenia oraz strasznym spadkiem morale, siły angielskie pod dowództwem króla Henryka V przemieszczały się w kierunku północnego wybrzeża Francji do portu Calais, który wówczas był pod angielską kontrolą, żeby tam się przegrupować, odpocząć, generalnie nażreć, wyleczyć i tego typu rzeczy. To, że siły brytyjskie, angielskie, nie brytyjskie, angielskie siły złożone w dużej części, w przeważającej części z pospólstwa i chłopstwa, nie rozpierzchły się i nie olały generalnie swojego wodza, to była wyłącznie zasługa króla Henryka V, który miał bardzo duże poparcie wśród pospólstwa. Był szanowany jako król, miał bardzo dobry wpływ na morale swoich ludzi. <clears throat> Generalnie król Henryk V, widząc, że jego siły są za słabe, żeby stawić czoła głównym siłom francuskim, zdecydował się na odwrót, krótko mówiąc. Zostawił pod tym miastem, które zdobyli w końcu po 2 miesiącach, czyli pod Harfleur, zostawił 2000 kontyngent żołnierzy, który miał tam pilnować porządku, a sam ze swoimi siłami, gdzie, tak jak mówię, było około 5000 łuczników i niecały 1000 zbrojnych, ruszyli na północ. Francuzi w tym czasie obawiali się troszeczkę sił brytyjskich, angielskich. Bali się podjąć otwartej bitwy, pamiętali po prostu swoje wcześniejsze klęski. W czasie bitwy pod Crécy, ewentualnie w czasie bitwy pod Poitiers. Rada Królewska, która dowodziła w zastępstwie króla francuskiego Karola VI, który był po prostu, no, wówczas można powiedzieć psychicznie chory generalnie. Rada Królewska wydała w końcu rozkaz po raportach szpiegów, że Anglicy są słabi i generalnie morale leży i że nie mają ciężkiej jazdy. Rozkaz przecięcia ich odwrotu pod Calais i rozbicia głównych sił po to, żeby zrobić po prostu z Anglikami wreszcie porządek. Francuzi szybkim przegrupowaniem zdołali zagrodzić drogę angielskiej armii na północ. Stosunek sił był zdecydowanie na korzyść Francuzów. Mieli, słuchajcie, do dyspozycji 8000 rycerzy. 8000 rycerzy. Co łącznie z najemną jazdą dawało prawie 12 tysięcy jazdy oraz około 10 tysięcy żołnierzy piechoty i dużą liczbę kuszników. Kuszników, zdaje się, jeśli pamiętam, było około 2000 kuszników francuskich. No wydawałoby się, że takie siły, które stają naprzeciwko 5000 łuczników, czy tam 6, jak niektóre źródła mówią, oraz niecałemu tysiącowi zbrojnych włóczników, że takie siły po prostu zmiażdżą Anglików. Przed bitwą, którą wyznaczono, znaczy po prostu dowódca sił francuskich wyznaczył czas i miejsce, mniej więcej, gdzie należy Anglikom wdupczyć po prostu. Dowódca Francuzów Karol d'Albert wybrał miejsce. Opodal wsi Azincourt wynalazł takie w miarę płaski teren, równinę. Tak okazało się, że niezbyt dobrze to wynalazł. Ale to było, słuchajcie, ograniczone z dwóch stron lasem pole, zaorane przez okolicznych chłopów, szerokości mniej więcej 800 metrów i na długości 3 kilometrów. To pole było zaorane, nie rosły tam żadne krzaki, co wydawało się wówczas temu francuskiemu dowódcy, że elegancko nic nie będzie wstrzymywać jego jazdy. Po pierwsze, źle troszeczkę wybrał, dlatego że pole, jak się potem okazało, było delikatnie pochyłe. Delikatnie był spadek i Francuzi byli w niekorzystnej sytuacji, bo atakowali z niższego punktu. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że w noc poprzedzającą starcie, ponieważ Anglicy już nie wiedzieli, że nie uciekną, oni rozłożyli się obozowiskiem obok i w milczeniu czekali na to, co będzie dalej. W noc poprzedzającą bitwę rozpętała się burza i zaczął padać ulewny deszcz. Jak się można domyślać, pole zaorane zamieniło się po prostu w wielkiej połać tłustego, głębokiego błota. Co bardziej kumaci francuscy rycerze stwierdzili, że w takiej sytuacji nie da się rozstrzygnąć tej bitwy atakiem konnicy i prosili głównodowodzącego, żeby wstrzymać szturm, który miał nastąpić o poranku. Po długich namowach dowodzący Francuzami Karol d'Albret zgodził się na to, żeby nie rozpoczynać szturmu tradycyjnie uderzeniem, bo przy takich siłach oni stwierdzili, że trzeba szybko, żeby wyeliminować angielskich łuczników, trzeba szybko zaatakować jazdą po prostu. Gwałtowna szarża jazdy, żeby łucznicy nie zdążyli wystrzelić zbyt wielu strzał. No ale zobaczył rzeczywiście, no błoto, dupa zbita, a ich główne siły to jest ciężko zbrojne rycerstwo. No to wydał rozkaz taki, żeby wystawić jednak siły na pole bitwy, ale żeby atak rozpocząć od ostrzału kusznika, za pomocą kuszników. Francuscy kusznicy ruszyli do przodu. Anglicy w tym czasie wystawili swoje główne siły w ten sposób, że ustawili je w taki półksiężyc. Tak, że na długości całego tego półksiężyca rozstawieni byli łucznicy, po bokach jeszcze byli rozstawieni pikinierzy oraz z tyłu główne siły króla z jego przyboczną chorągwią. Czekali na Francuzów. Ruszyli kusznicy francuscy do przodu. Wiadomo, kusza ma dłuższy zasięg strzału od łuku. Król Anglii generalnie stwierdził, że no jest słabo. No może być lipa z tego powodu, bo wiedział, że no, Nie ma szans przy otwartym starciu. W czasie, kiedy oni rozstawili się w te takie półkole, angielskie wojska, skierowane tutaj do Francuzów przodem, grupa około 30 angielskich łuczników ruszyła skrajem lasu, niezauważona przez nikogo, w kierunku francuskich głównych sił. Trzeba pamiętać, że duża grupa tych angielskich łuczników, w ogóle tej piechoty łuczniczej, to byli rzezimieszkowie, dlatego że to byli bandyci pospolici, dlatego że przed wyprawą tą całą król obiecał wszystkim bandytom zwolnionym z więzień, z kazamatów, pojmanych gdzieś tam tu i ówdzie, kłusownikom i tak dalej, obiecał im ułaskawienie i bogactwa za to, jeżeli przystąpią do kampanii łuczniczej. Poza tym każdy obywatel, każdy chłop, każdy zubożały szlachcic, każdy nierycerz w Anglii miał obowiązek cotygodniowych szkoleń ze strzelania łuczniczego i łucznicy to była główna siła, można powiedzieć, brytyjskiego, angielskiego wojska wówczas. W każdym razie ta grupka tych 30 łuczników skrajem lasu tam przemykała i w momencie, kiedy już kusznicy francuscy dochodzili, zaczęli strzelać, ci angielscy łucznicy wystrzelili ze dwie salwy w kierunku zgromadzonego na tyłach francuskiego rycerstwa. A wielkich strat nie zrobili, no ale strasznie to zajeżyło Francuzów, którzy po prostu mieli dość angielskich najeźdźców. Część rycerstwa strasznie się podpaliła już, myśląc o tym, że trzeba to szybko skończyć. Trzeba zaatakować od razu Anglików, nie pozwolić rozszaleć się łucznikom. 25 października 1415 roku to był właśnie ten dzień. <clears throat> W czasie, gdy kusznicy francuscy szykowali się do rozpoczęcia ostrzału, łucznicy angielscy schowali się za na prędce skleconymi palisadami z gałęzi, z patyków i tak dalej, po to, żeby jakby przytrzymać to pierwsze uderzenie kusznicze. A król Henryk V pierdyknął gorącą przemowę do swoich sił i zwrócił szczególną uwagę łucznikom właśnie, czyli tym pospólstwu można powiedzieć, że słuchajcie, powiedział mniej więcej coś takiego. Ja, baronowie i rycerze pewnie przeżyjemy tą bitwę, ponieważ nikt nie będzie chciał nas zabić, gdyż za nas można będzie wziąć duże okupy. Ale wy, jeżeli przegracie, to wszyscy zostaniecie wyrżnięci co do jednego przez Francuzów. Dlatego sugeruję wam, żebyście jednak się postarali. Mniej więcej podejrzewam, że w ten sposób mogła brzmieć jego przemowa. Wiadomo, że taką przemowę wystosował i mniej więcej to mówił. Co się potem stało? Pamiętajcie, zaczynają strzelać francuscy kusznicy.
Straty na razie wśród Anglików są niewielkie. Kusznicy francuscy troszeczkę boją się podejść. Poza tym, gdy się zbliżają, zaczynają do nich strzelać łucznicy. Co się okazuje? No, ukształtowanie terenu, łucznicy angielscy trochę wyżej, złe dowodzenie wśród francuskich wojsk, kusznicy podeszli za blisko. Pierwsza salwa 5000 angielskich łuczników powoduje znaczne przerzedzenie szeregów francuskich kuszników. Dalej, francuscy rycerze stojący z tyłu, którzy dostali wcześniej parę strzał od tej skradającej się grupki Anglików, już są ostro zdenerwowani. Zaczynają wyrywać się do przodu. Słuchajcie, potrzebowali po dwóch potężnych klęskach pod Crécy i pod Poitiers, oni żądali sławy. Chcieli łupów. Dowódca ich oraz wielki koniuszy francuski starał się ich powstrzymać. Niestety, zaczęły ruszać poszczególne hufce poszczególnych hrabiów oraz baronów do ataku. Kuszników, resztę kuszników, którzy mieli być wykorzystani do ataku, zresztą najemników z Genui, cofnięto na tyły, żeby nie przeszkadzali. Zaczęła ruszać ława rycerstwa, ciężka ława rycerstwa ciężko zbrojnego do ataku. Ci kusznicy, którzy zostali na środku pola bitwy, no mieli generalnie przerąbane, bo się dostali pod kopyta własnej konnicy. Okazało się, że jak konnica ruszyła, to impet jej uderzenia praktycznie został zniwelowany poprzez to grzązawisko. Tam było tak grząsko, że wspominają ówcześni kronikarze, że jak giermkowie pomagali francuskim rycerzom siadać na konie, to musieli podkładać belki drewniane pod końskie kopyta, bo tak się zapadały w błocie. Stracili Francuzi przede wszystkim przewagę szybkości. Angielscy łucznicy wówczas, kiedy ruszyła ta ława francuskiego rycerstwa, wkurwiona ciężko, angielscy łucznicy po prostu rozpoczęli rzeź.